Cześć, witamy Was na kanale Wydaje nam się. Ja jestem Aleks.
Z tej strony Zuza.
I dzisiaj będziemy opowiadać Wam o naszych niesamowitych okładkach.
Jesteśmy e, bardzo szczęśliwe, że będziemy mogły dzisiaj nie rozmawiać tylko o treści, ale o tym, co znajduje się na wnętrzu okładek, bo wiemy, że tak samo jak my.
Wy też jesteście srokami okładkowymi. No przyznajmy się po prostu, że jakby zwracamy uwagę i na wnętrze, i na to, co jest na zewnątrz.
Dokładnie. Dlatego dzisiaj e, dotykamy, jaramy się, pokazujemy w różnych światłach okładki. E, no i mam nadzieję, że zachęcimy Was również do zakupienia tych okładek.
Przygarnijcie te okładki, serio, są super.
Alex, od czego byś zaczęła?
Hmm, nie wiem, może Córka Rzeźnika, bo jest to najbardziej jesieniarska okładka, jaka w ogóle chyba powstała u nas w W P.
Zwłaszcza tego sezonu.
Cudowna jest po prostu. W dotyku taka aksamitna i po prostu człowiek nie ma ochoty czytać, tylko siedzieć i macać po prostu tą okładkę.
Dokładnie, ale jeszcze z konkurencyjnych do tej okładki, jeżeli jesteśmy już przy literaturze pięknej, mamy Shuggiego Baina i Dziewczynę Kobietę Inną. Są to przepiękne okładki. E, wszystkie bardzo, bardzo w ogóle nagrodzone książki, ale nie skupiamy się na treści. E, z pierwszej, coś nowego.
Coś nowego, że nie skupiamy się na treści.
Tutaj nie mam żadnej bajecznej wyklejki. Czy tam w środku jest jakaś fajna wyklejka?
Powiem Ci, że jest taka, czer- taka czerwono-jesieniarska.
Aha, czyli um, chciałyśmy być oryginalne, ale wyszło jak zwykle.
Hmm, no fajnie.
Ale za to jest jeszcze Shuggie Bain. E, ta okładka trochę przeraża.
Trochę tak. Trochę jakby
Daje taki bardzo mroczny mood.
poważny vibe.
Ale dlatego ja bym ją postawiła na środku, żeby tak, wiecie, e, nie, nie była taka pstrokata jak wszystkie.
Dokładnie.
Dobra. E, najbardziej, najładniejsza okładka twoim zdaniem z całego stosu.
Żartujesz sobie, że mam wybrać najładniejszą okładkę.
Dobra, możesz wybrać dwie.
Najładniejszą, taką najładniejszą.
Ja już wiem, co ja wybiorę.
Ja czuję, że generalnie moje serce należy do Addie LaRue.
Pokazuj.
Wow, jakby, jeśli to Was nie przekonuje, to zapraszam do środka. Jakby niebieskie strony. Lol.
Ja jestem ciekawa, czy znacie okładkę z wydania innych zagranicznych wydań, bo jest jeszcze taka okładka czarna z, ze złotymi gwiazdami. I jeżeli ktoś jest ten team tej drugiej okładki, to napiszcie w komentarzu, bo ja jestem ten team.
Ja totalnie też jestem, ale jakby i tak kocham to.
Ale to też jest super.
<laughs> Jest wspaniała.
Okej, okay, więc mamy tutaj Addie LaRue, e, Shuggie Bain odchodzi i jeszcze druga.
Next.
Możesz wybrać jeszcze jedną ładną okładkę.
O mój Boże, o mój Boże, dobra. Słuchajcie, okej, dziwne, bo jakby ta. Okej, może nie jest to twarda oprawa niesamowita, w środku wyklejka te sprawy, ale jakby czy wy widzicie tą taką prostotę? Jakby
Wiecie, z czym kojarzy mi się ta okładka? Z tą emotikoną brzoskwini.
totalnie.
Ale ja nie wiem, czy to jest dobre skojarzenie, ale ona mi naprawdę, ja to tam, ja to tam widzę.
Mm.
E, ogólnie okładka ma bardzo ładne, złote e, złocenia, zdobienia.
Zdobienia.
I jak podstawi się ją troszkę pod światło, to też bardzo świeci.
Jak ktoś jest sroką okładkową, tak jak my, to na pewno będzie prze, przezadowolony e, posiadaniem takiej wspaniałej okładki.
Dokładnie. Teraz jest mój plebiscyt. To były twoje okładki i nie ma opcji, że powiesz, że jeszcze inna jest twoja ulubiona.
Dobrze.
E, Przechodzimy do Tesli. Gorąco polecam, e, zwłaszcza środek. Bo ogólnie to jest taki, wiesz, że kto otworzy, ona może też odstraszyć, bo niektórzy pomyślą sobie, że to jest, że tam w środku będą wzory matematyczne.
Że taka gruba.
Nie, to jest biografia, więc spokojnie, ale wyklejka jest wspaniała. E, no i sam Tesla, trochę wydaje się być przerażający, ale ogólnie Tesla był dziwny, więc to jest idealnie odnosi się do tego. Okładka, e, dzieje się w niej bardzo dużo, ale przez to też mega przyciąga wzrokiem. Wydaje mi się, że jest to jedna z najlepiej wydanych e, biografii Tesli, zwłaszcza po prostu za swój design.
Tak.
I to mega, to mega.
Potwierdzam. Nie znam innych, natomiast uważam, że ta jest najlepsza.
Tak, ja muszę się jeszcze chwilę zastanowić, więc dajcie mi sekundę, bo miałam gdzieś tu.
Dobrze, dobrze. To ja w takim razie pokażę Wam jakby kolejne okładki, które niesamowicie mnie dzisiaj zauroczyły. Jest to Akademia Mrocznych Zaklęć z wydawnictwa Winidia i jakby wow.
Pierwsze w ogóle to jest, że ta książka jest jeszcze trochę top secret, bo ona jeszcze nie jest w sprzedaży.
Także cicho.
Także cichutko, cichutko.
Nikomu nie mówcie, że Wam powiedziałyśmy.
E, ogólnie najśmieszniejsze jest to, że ta okładka jest mroczna, ta jest mroczna i tu nagle mamy jednorożca. Ale to znaczy, że...
Nie, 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 to jest Pegas.
To jest Pegas?
Tak, bo wiesz co, bo ma skrzydła.
Aha, dobra. Teraz możecie się przyjrzeć.
<laughs> Miałam dokładnie ten sam, e, tą samą minę.
Możecie się przyjrzeć. Ale ogólnie ta seria w ogóle robi wrażenie, nie?
<laughs> Tak, na półce totalnie.
E...
Nie musicie nawet czytać, słuchajcie, nie ma sensu.
Nie, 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 po prostu warto ją mieć na półce.
Ale jeśli macie...
Ej, ale teraz czekajcie, moja, moja, moja.
Dobra, przepraszam.
To jest druga, bo ogólnie ja wymyśliłam ten konkurs, więc jakby no, mogę zmieniać zasady w każdej chwili.
Aha.
I na drugim miejscu są dwie książki. Brakuje jeszcze jednej, ponieważ nie mogłam jej znaleźć u nas. I jest taką gorącą bułeczką, że w ogóle rozchodzi się jak...
Gorące bułeczki.
Jak gorące, jak gorące bułeczki.
<laughs>
Są to książki Elif Shafak. Okładki robią mega wrażenia. Mogę Wam zdradzić taki sekret, że na tych okładkach, niedługo pokażę Wam też z bliska, znajdują się elementy, które są zawarte w treści. E...
Co?
Tak?
Nie.
Nie wiedziałaś?
Jeszcze nie czytałam, więc nie wiem, ale spoiler.
Dobra, dobra. E...
Mhm, fajnie.
Ale, no wiesz, nie wiem, czy lis, tańczący pan w spódnicy albo pomarańcza zdradziłaby dużo, ale potrzymaj jedną chociaż.
Oj, nie wiem, nie wiem. Dobrze, potrzymam.
Więc one są bardzo efektowne i oprócz tego, że e, to jest nadrukowane, to jeszcze jak, jak zaczniecie dotykać tą książkę, to też czuć jakby fakturę e, całej tej okładki. Dzięki temu możemy pomacać.
Tak.
Ja to, ja to bardzo lubię. Pierwsza część, czyli pierwsza część, to nie są części. Pierwsza książka, którą wydaliśmy Elif Shafak, równie w efektownej okładce, jest błękitna, dziesięć minut i trzydzieści osiem sekund i ona chyba jest moim faworytem.
Polecam.
A, tak, a ty?
Mówisz? Od niej mam zacząć? Bo jeszcze nie czytałam żadnej, słuchaj.
Tak, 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 ale to fabuła, ta książka...
Dobra.
Nie rozmawiamy o fabule, Boże, przepraszam.
Żadnej fabuły. Dzisiaj tylko oglądamy. Cieszymy oczy tymi wspaniałymi okładkami. To jest w ogóle...
Mam tu. To, to są te i Nie wiem, czy widzicie, jak one błyszczą, te folie.
To są te.
Ogólnie te książki, e, jak się z nimi za dobrze nie pobłyszczy, to ich nie widać, że one błyszczą, bo one są takie, takie ciem, ciemne, ale za to jakby są też mega przyciągają oko i mam nadzieję, że e, kto przechodzi obok księgarni i widzi na półce taką książkę, to
Tak, trzeba dobrze pobłyszczeć. Totalnie kupiłabym dla okładki, ale nie mówcie nikomu.
nie mówcie nikomu, ale jakby masz, masz tak, że czasem kupujesz książki tylko ze względu na okładkę?
Nie mówcie nikomu. Eee, kochana. Większość moich książek na półce jest kupiona przez okładki, ale przy okazji też później dowiedziałam się, że mają super treść, także po prostu robię to odwrotnej kolejności.
Okej. To jest po prostu nieświadomy zabieg konsumencki.
No właśnie, my tak kusimy.
Jeżeli jesteście w tym, to mogę Wam powiedzieć, że ja też jestem team ładne okładki i często nie kupię okład- nie kupię książki, która ma fajną treść i każdy powie, że jest bardzo ciekawa, wciągająca. Jeżeli ma...
Ale nie ma okładki.
Tak. Ja jestem tym okropnym czytelnikiem, dlatego, e, dlatego jestem w wydawnictwie poznańskim, bo to są najpiękniejsze okładki.
Mm. Właśnie. Na szczęście my dbamy o szczegóły, więc jakby u nas można brać wszystkie książki jak leci.
Jesteś, jesteśmy na etapie młodzieżówkowo-dziecięcym.
Trochę tak.
Nie wiem, którą bardziej pokazać teraz. Jak myślisz?
Zacznij od żniwiarzy.
Dobra, bo, on, bo ta okładka się otwiera, e, jak wszystkie części żniwiarza. Możecie tutaj zobaczyć, e, że w środku prezentuje się postać. Pokażę Wam teraz tę postać. E, Jest to dziewczyna. Pomożesz?
Mhm. Wow. Jakby to jest niespodzianka.
Nie widziałaś tego?
Nie.
No co ty?
No widzisz, ja tu jestem razem z tobą, przeżywam po prostu i razem z naszymi widzami.
No zobacz, ale tu już, tu już nie ma, tu już nie ma tego bajeru, ale ogólnie e, żniwiarz ma cztery lub pięć części, nie chcę teraz skłamać.
Ale to jest niesamowite, że to jest wycięte.
I każdy, tak, to jest wycięte i każda w środku ma e, ukrytą postać, więc e, no nie, ogólnie nie widziałam nigdy żadnej takiej okładki, tylko w Winidia e, i właśnie tylko ta seria, dlatego tylko chwila, chwila dla Winidia.
Wow. Ja też nie. Tylko mój nie wie. Sorry. A ja daję tutaj drugą książkę, bo jakby robię dla was spoiler, co będziemy pokazywać jako następne. Pora spać, bu.
To jest książka, która zachwyca i w środku, bo my cały czas rozmawiamy o okładkach, a teraz rozmawiamy też o środku.
Widzicie, w środku też jest pięknie.
To jest przepiękna historia
Dbamy o wszystko.
z mega rozczulającymi elementami, bo to jest mama i syn i e, elementy, które pojawiają się przy e, usypianiu dziecka.
Tak.
Ale
I to jest takie piękne, kolorowe.
zatrzymajmy się już na tej stronie i nie, nie spoilerujmy dalej, bo ona jest przecudna.
Dobrze.
W ogóle najfajniejsze jest to, że to nie jest idealne, że to jest tak narysowane, jakby to rysowało dziecko.
Tak.
Znaczy, jak ja byłam dzieckiem, to nie rysowałam nadal tak dobrze, <laughs> bo w sumie ty rysujesz ładnie.
<laughs> Tak, ale wiesz co, tak nie rysuję. W sensie tak dobrze.
Przerywnik do twojego rysowania. Sprawdźcie naszego Instagrama, wydaje nam się, bo tam możecie zobaczyć rysunki Alex.
Tak, zapraszam serdecznie. Ach, nie spoilerujemy już.
Ja zapraszam serdecznie, polecam.
<laughs> Również serdecznie.
No, narysować, narysować coś panu?
Poproszę.
<laughs> Okej. Jeszcze pokażemy tutaj na początku, jakby niesamowite jest to, że właśnie tak jak Zuza już wspomniała, wygląda to tak, jakby rzeczywiście rysowały to dzieci. To jest o wiele bardziej przystępne dla małego czytelnika, który wie, że to jest totalnie o nim.
To jeszcze z tyłu pokażę.
Jest na maksa słodkie.
Jest przepiękna książka, w ogóle wydaje się cienka, a ma w sobie ponad siedemdziesiąt stron obrazków. E, nie wiem, czy to tylko dla dzieci. Znaczy, jeżeli chcielibyście to kupić mi, to spoko.
Ja bym się ucieszyła. Z takiego prezentu zawsze.
No ja też bym się, ja bym się bardzo ucieszyła. E, ja bym chciała teraz książkę, która e, nie jest moją ulubioną okładką, ale jest moją ulubioną książką i masz ją właśnie między nogami.
Czekam. Naprawdę?
<laughs> Tak, to właśnie chodziło mi o tą książkę, bo wiedziałam, jak ją chwytasz.
Uuu, ale dobrze.
E,
<laughs> Ja po prostu złapałam, odebrałam ci ten moment.
tak. Nie wiem, czy ty też uważasz, ale ta książka wygląda na bestseller.
No, cóż mogę powiedzieć? Jest wspaniała w środku i na zewnątrz.
Tak.
Jeszcze mogę pokazać Wam, jak tutaj ładnie to wygląda. Generalnie elementy na okładce są tak
Bardzo minimalistyczna, ale przez to robią taką robotę.
niesamowite.
Tak, jeszcze e, nie, może tego nie zobaczycie teraz z, e, z naszej perspektywy, ale książka ogólnie jest matowa, a te wszystkie elementy kolorowe są nałożone wyklejką, czyli jak jedziecie po książce, to czuć, że, że jest różnica i e, no to po prostu zachwyca.
To czuć. Jest super.
Nie ma co więcej dodawać o tej książce.
Nie ma co więcej powiedzieć. Po prostu zachwyca.
Słuchaj, a może pokażmy też książki, które mają fajne wnętrza. E, I ja mam, czekam.
Czekam. <laughs> Tak.
A Alex czeka, a ja podaję książkę o Poznaniu.
To jest w ogóle niesamowite, bo wydaje się, że książka o Poznaniu, co można w ogóle powiedzieć ciekawego o Poznaniu?
Zwłaszcza historyczna.
Spoiler, wiele rzeczy ciekawych można powiedzieć, ale to w jaki sposób, w jakiej formie można powiedzieć, to jest niesamowite. Bo jakby, czy ktoś widział kiedyś... Możesz pomóc mi przekładać stronę, gdzie...
Chciałam, chciałam dokopać się do dołu, ale ogólnie ta książka jest, wygląda trochę jak taka wyklejka właśnie, że jakby są, tak, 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 że tak wszystko jest tak ponaklejane, gdzieś tam dodatki.
Nie, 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 nie. <laughs> Mhm, jakby cała była wyklejką. Ale to sprawia, że jest bardziej przystępna i fajnie.
O, na przykład w formie takiego polaroidu. E, książka ogólnie tak naprawdę co drugą stronę widzę, że prze, albo nawet co każdą przeplatają się ilustracje, przez to łatwiej sobie wyobrazić wszystkie budynki i wszystkie miejsca, które znajdują się w tej książce.
Na maksa. Zwłaszcza jeśli z Poznaniem niewiele mamy do czynienia.
Tak, tak. I nie są to, nie są to raczej nudne ilustracje, tylko fajne, ciekawe plakaty.
Nie, to jest mega ciekawe.
Ja gorąco polecam tą książkę, ze względu po prostu na... Ona w ogóle jest fajna na prezent, e, zwłaszcza, znaczy, jeżeli pytacie, komu bym kupiła tą książkę, no to tacie.
Wizualnych takich. Tak! Totalnie. To jest tata sto procent.
<laughs> Taki typowy tata, alert tata prezent.
Tak!
Trigger warning. <laughs> Tak, dokładnie, to jest tata prezent.
Właśnie. E, trigger warning, hashtag Święta Bożego Narodzenia.
E, I domowe targi książki, ponieważ e, teraz chwila na reklamę.
Też.
dwudziestego drugiego listopada rozpoczynamy domowe targi książki i będą one trwały aż tydzień pierwszy raz. Będzie wtedy promocja.
I będziemy się super bawić.
Tak, będą spotkania, ale jaki będzie rabat?
O Jezu. Nie wiem, czy możemy powiedzieć.
A przeraziłaś się?
<laughs> Aż po prostu... Nie. Zuza, czy my możemy powiedzieć, jaki będzie rabat?
No dobra, powiedzmy.
No, okej.
No powiedz. Ty powiedz, ja się boję.
Nie, ty powiedz. Ty powiedz.
Ty, to, to powiedzmy na trzy, cztery. trzy, cztery. pięćdziesiąt procent.
pięćdziesiąt procent. pięćdziesiąt procent.
pięćdziesiąt. Znowu zrobiliśmy to razem, super.
Jezu, niesamowite.
E, więc wszystkie książki, które teraz widzicie i jeszcze więcej, więcej i też e-booków, elektronicznych e-booków niestety nie, nie mamy jak Wam pokazać, e, będą z rabatem minus pięćdziesiąt procent.
Wyobraźcie je sobie.
Więc mam nadzieję, że chociaż zachwyciłyśmy Was teraz okładkami i mam nadzieję, że macie problem, co wybrać, ale jeżeli macie problem, to tutaj odsyłam Was na stronę naszych aktualności, gdzie są fajne artykuły, książek na prezent, fajnych poleceń. Czytasz?
O tak. Czytam codziennie, do kawy zawsze. Artykuły na naszej stronie to jest moja ulubiona lektura rano.
W tym momencie pozdrawiamy Basię.
Dokładnie.
E, przejdźmy teraz do książek bardziej podróżniczo-ekologicznych. E, Basia jest na zapleczu i właśnie jest załamana tym, co mówimy.
<laughs>
E, to jest książka, e, która zachwyciła mnie okładką i ona mocno zniknęła i dziwi, mnie to bardzo dziwi, bo dużo osób jej nie spotkało, nie zauważyło. Ty też jak przyszłaś do nas, to w ogóle nie wiedziałaś.
Tak. Mhm. Tak, totalnie nie, nie wiedziałam w ogóle o niej nic, co jest ciekawe.
A przyznasz, że książka jest bardzo ładna.
Tak, to jest w ogóle niesamowity koncept. Przyjął osoba, która ma y, autyzm.
A jest spektrum autyzmu, ale tak, ta akurat główny bohater jest e, w autyzmie, ale nie, jakby nie, nie skupiajmy się teraz na, na całej treści, tylko na tym, co tak okładka prezentuje, bo ona naprawdę przyciąga wzrok.
Tak. Mhm. Mhm. Tak.
I jest to taka nietypowa książka, w ogóle zobaczcie tą zakładkę. Tutaj jest mapa miejsc, które opisuje, e, ale chciałam się też skupić na tym, mogłabyś dotknąć słowa rok?
Niesamowite.
Dotknij rok, dotknij rok, rok, rok.
Uuu, wow.
Ona to, to ma dziurki. Jak dotkniecie, to, to są dziurki, więc takie satysfakcjonujące, zwłaszcza dla osób, które lubią skupić się na detalach, bo książka jest naprawdę dobrze dopracowana.
Wow. Tak. Jest świetnie wydana.
Ale przechodzimy dalej.
Nie, wow.
E, Książka Łosie w Kaczeńcach.
Ojeju, jaka super.
Zobacz, co jest w środku.
O mega.
Piękne fotografie.
Złapałam e, ptaszka.
Głównie autorzy są fotografami, dlatego wiadomo skąd tutaj takie miejsca.
Wow.
A jak już rozmawiamy o ptakach, to Jacek Karczewski, już niedługo jego najnowsza książka również o ptakach, a tym razem jej wysokość gęś.
Gęś. Aha, cudowna.
Czytasz?
Nie, jeszcze nie, ale ta gęś na okładce jest taka słodka.
Must have. Must have. Tutaj też jest bardzo dużo e, fotografii ptaszków.
Wow.
Ogólnie książka idealna dla ptaszorów, bo i w sumie dla tych no, ale ja tak lubię to słowo ptaszory, bo jest takie śmieszne.
Ptaszolubów. <laughs>
Ale jeżeli lubicie oglądać ptaki, a zwłaszcza ym, czytać osoby, które naprawdę mają bzika, to właśnie książki, e, gdzie są przepiękne fotografie, jeszcze bardziej potrafią opisać ten magiczny świat zwierząt.
Jak ktoś lubi naturę, generalnie interesuje się zwierzętami, no to wow.
Czytałabyś?
Tak, to wygląda trochę jak album ze zdjęciami, w sensie to jest super przystępne dla oka. Tutaj nie ma samych informacji o zwierzętach, ale są też takie super zdjęcia.
Dobra, to ja teraz przekażę Ci książkę A Adi powiedział i zobacz jej środek.
A Adi powiedział.
To jest książka Jak, jak są filmy, to zaliczyłabym ją do filmu familijnego. Czyli dla rodziny i dla dzieci, bo tutaj się dzieje bardzo dużo zadań, wszystko jest rysunkowe, każda rzecz jest przedstawiona w formie rysunku, jak widać, jest to bardzo takie komiksowe.
Wow! Ale ekstra. Mhm.
Nawet są węzły narysowane, przed chwilą tam gdzieś minęłaś, ale są rośliny.
Jeju.
O, jest kompas. Dawaj ten kompas.
Wow.
Jest kompas. I książka tak naprawdę co stronę przechodzimy po różnych takich etapach przygody, rysunkowej przygody.
Czad.
Ja to bardzo lubię. Zastanawiam się, czy mamy jeszcze... E... No mamy dużo książek do pokazania, co? Może żeby już, żeby już tak długo nie opisywać.
Mamy, kochana, mamy. To nie jest tak, że tak mało mamy ładnych książek, tylko mamy tak mało czasu.
Ja trzymam zrozum kosmiczny.
Zrozum. Astro High. Dla wszystkich wielbicieli astro rzeczy i kosmicznych rzeczy.
Tobie mogę dać w sumie do kosmosu.
Generalnie książka jest odjechana kosmos.
Tak, ale polecamy też e, sprawdzenie innych książek od Zrozum, ponieważ literatura popularno-naukowa u nas jest odjechana, dosłownie.
I wygląda super na półce, bo jakby Zrozum ma niesamowite kolorki okładek i w ogóle design okładki jest super.
Tak.
Także jeśli jesteście takimi osobami, które lubią e, serię, trzymać serię u siebie, to jakby wow.
Minimalistyczne w ogóle też. No one w ogóle w serii wyglądają fajnie, bo można zrobić taką małą tęczę.
Wspaniałe. Są super.
Szkoda, że nie wzięłyśmy całej, żeby pokazać, ale ja bym chciała teraz podać książkę, którą ty się jarasz.
Jaram się buntowniczkami?
No, powiedziałaś, że tak.
No tak.
Chyba że mnie okłamywałaś.
<laughs> Nie, jaram się okładką. Bo jakby wnętrze wygląda... Wiadomo.
E, ja potrzebowałabym tak pół roku na przeczytanie tej książki, ale znam osoby, które jak przeczytały, to już nie, nie chcą mówić o niczym innym i ci, co są na poprzednich targach, wiedzą o tym, że są takie osoby.
Ja też. Ciągnie. Ciągnie na maksa. Jak wir.
Dokładnie. E, jesteśmy jeszcze na etapie historii i tutaj mamy najnowszą Pańszczyznę e, oraz Mayflower, książki podróżnicze, ale podróżniczo-historyczne. W sumie to jest dział historia, ale bardzo efektowne i też książki, które pokazują coś, co w sumie mało książek historycznych jest tak dobrze zaprezentowanych.
Uh. Tak. Ja w ogóle zobaczyłam książki historyczne w naszej, jakby w naszej ofercie i miałam takie, o wow.
W ogóle ma taki design, że one są bardzo ładne. Dobra.
Chcę czytać historię.
Wydaje mi się, że wydaje nam się, że wyczerpałyśmy wasz limit i na pewno mój limit, bo jak widzicie, książek jest jeszcze bardzo dużo i tutaj e, mogłybyśmy pokazywać Wam.
Wydaje nam się limit słów na tą godzinę. Kryminałów, thrillerów, książek po prostu na święta i od święta i po prostu jest wszystko. Jedyne, co możemy Wam powiedzieć, to wpadajcie do nas, e, obczajajcie nasze super książki, wybierajcie.
Wejdźcie na w w w kropka wydaje nam się kropka p l i zapraszamy Was na targi dwudziestego drugiego listopada, ponieważ te wszystkie książki i wiele, wiele innych promocji.
P L. Te wszystkie piękne okładki mogą być wasze.
Tak, i większość autorów, zwłaszcza tych książek na pewno, będziecie mogli też spotkać na spotkaniach na żywo. Ja dzisiaj, ja mam dzisiaj masło maślane, zauważyłaś?
I powiedzieć im, że mają super książki. A, daj spokój.
Dobra, będzie okej. Także zapraszamy Was i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Z tej strony Zuza.
Z tej strony Alex.
Cześć!